Chyba!
B L S from the West, I've Los Angeles.
Dzień dobry, witam was serdecznie w filmach. Bardzo to haul wstać.
Co ty tam gadasz siebie?
Julia powiedziała, że zaraz będzie, ja powiedziała, że zaraz będziecie mówić znowu jakiś normalny ufoludek tu z nią siedzi.
Co ty tam pierdolisz?
A jeszcze przeklina na mnie niedobra.
Czuję, że coś pierdzielisz tam.
Coś niedobra jeszcze gada na mnie. Czy ja wyglądam jak ufoludek? Dzień dobry, witamy się z wami w ten piękny dzień.
Hello. <laughs> Wyszłam z wprawy.
Jesteśmy na Instagramie, także wpadajcie.
Tak.
Słowem wstępu, jeśli jesteś tu nowy i jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to koniecznie to zmień, gdyż będzie nam wtedy milej. A my witamy Ciebie bardzo serdecznie, miło Cię gościć. Jesteśmy wszyscy rodzinką Lost Angeles Warsaw.
Chrystusami.
<laughs> Wszyscy jesteśmy Chrystusami.
O kurwa, dzisiaj żart.
Dobrze. Tak, ciężki, nie zwracajcie na nią dzisiaj uwagi, ona to jest właściwie w celach estetycznych, ponieważ wygląda fantastycznie. A zapraszamy Was na haul.
Znowu przytyły takie. <laughs> Dostaliśmy ostatnio taki komentarz od naszego stałego widza.
O Boże, o Boże, jak przytyły.
No wiesz co?
Szkoda, że my Ciebie nie widzimy, mordo.
Jak mogłeś?
Nieładnie. Zapraszamy Was na haul wyprzedażowy, ponieważ w roku, kiedy są normalne ceny dla normalnych ludzi, my zazwyczaj nie chodzimy po sieciówkach, tylko właśnie czekamy na wyprzedaż. Tak było też w tym roku.
Dzieje się tak dlatego, że zazwyczaj wtedy y, jakoś, nie wiem, mi się wtedy nic nie podoba. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że te ceny mi mówią, nie podobam ci się, nie podobam ci się. Jeszcze jedna taka złota i cenna rada. Nigdy nie chodźcie na początek wyprzedaży. No chyba że macie coś upatrzonego i czekacie od pięciu miesięcy na to, że ktoś obniży cenę, ale nie łudźcie się. Zawsze jak sobie coś upatrzycie, to to nigdy nie jest przecenione.
Może przejdziemy w takim razie już do konkretów.
Zaczynamy.
Buduję napięcie.
<laughs>
Pierwsza rzecz.
Buduję napięcie.
Pierwsza rzecz jest to sukienka z H and M w stylu boho, taka biała. Proszę bardzo, tutaj ma takie o, przeszycia na szycia.
Bardzo ładne rękawki.
Bardzo ładne rękawki.
Przepięknie wykończone też tutaj, e, nie wiem, czy to może będzie widać, może nie, <laughs> e, takim haftem, bardzo ładnie to wygląda.
Odcięcie ma tutaj właściwie na wysokości talii, ale nie robi się w tym miejscu węższa. I tutaj jest długa, bo ona jest do kostek. Jest właśnie biała, bardzo zwiewna, bardzo boho i myślę, że jak założę do niej dużo jakichś takich paciorków złotych, włosy będę miała pofalowane, taka będę delikatna i zwiewna i ona by kosztowała, będę taka boho, nie, kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Taka będziesz boho. Siewicz. <laughs>
A była przeceniona na siedemdziesiąt dziewięć, także myślę, że bardzo warto. Kolejna rzecz. Zobaczcie, jakie genialne.
Szczególnie z tą metką.
Mm, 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 mm.
To jest Reserved. Okulary przecenione z sześćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na całe czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja na początku rzucił mi się w oczy ten łańcuch i pomyślałam, że to jest taki, żeby, żeby to założyć, żeby nie spadały te okulary. On jest za krótki, więc myślę, że to jest po prostu taka ozdoba.
Ja sądzę, że to jest ozdoba a la afroamerykański raper.
To powinien mieć złoty kajdan. <laughs>
Ja jestem zachwycona, nie mogłam ich nie wziąć i na pewno będę je nosić właśnie w ten sposób. Zaraz Wam pokażę nawet, do jakiej sukienki będzie świetnie wyglądało. Nie wiem, czy cokolwiek pokażesz.
Tu sobie zawsze...
<laughs> Możesz odejść.
Że można coś na tym łańcuchu zawiesić dodatkowo.
Idziecie na wyprzedaże w tych okularach i po prostu wieszaki sobie wsadzacie tak po kolei. Druga rzecz to też jest sukienka, akurat jakoś się tak złożyło i jest to sukienka z Reserved w rozmiarze największym możliwym, czyli X L. Akurat do niej schudnę pięć kilo i <laughs> będzie ideolo. Dobra, a tak naprawdę całkiem super w niej wyglądam. Jest z takiego...
Ona jest moim zdaniem normalnie w rozmiarze L. Mi się wydaje, że to jest rozmiar L bardziej niż X L, ale chodzi o to, że być może jest tak policzona dlatego, że umówmy się, to jest taki krój, który bardzo dobrze wygląda, jak lekko przylega. Sukienka naprawdę niesamowicie ładnie leży i nawet jeżeli macie jakąś fałdkę, czy jakieś takie, wiecie, jedno biodro większe, drugie mniejsze, to aż tak tego nie widać.
Jak ja?
I materiał jest piękny, dość gruby, prążkowany, ale wydaje mi się, że będzie dość lekki. To jest sukienka, którą można nosić latem, ale można też ją założyć jesienią do jakichś fajnych, ciężkich butów, do ciemnych rajstop.
Tak. Albo nawet do wysokich kozaków w zimie.
Tak, że to będzie naprawdę bardzo fajna sukienka, yy, i na lato, i na jesień, i na zimę, i na wiosnę, i na cały rok.
No i słuchajcie, no. Chyba nie muszę tłumaczyć.
Tak, te guziki to jest...
Chyba widać.
Te guziki to jest oczywiście atrapa, nie da się ich rozpiąć, więc jak chcecie kupić tę sukienkę po to, żeby mieć ją na szybką randkę, no to nie polecam.
No i ma przepiękny kolor butelkowej zieleni.
Ja może zacznę od jedynej jasnej rzeczy w moim repertuarze zakupowym. Kupiłam sobie chustę, dlatego że teraz jest taki trend sukienek, bluzek i tak dalej, które są wyrysowane w twarze, ale tak z jednej linii.
One line.
Profesjonalnie jest chusta. I zobaczyłam taką oto piękną. Pokaż Izuniu, proszę. Magda, pokaż. <laughs> Magda, pokaż panu.
Magda, po, Magda, pocałuj pana.
<laughs> Widzicie, bardzo mi się ta chusta podoba. Jest bardzo duża, bardzo ładna i pomyślałam sobie, że będzie fajnym dodatkiem do przewiązania sobie właśnie we włosach, tylko tak, żeby może zasłonić czambuł, żeby było widać trochę tego wzoru, no bo ten wzór jest tutaj istotny. A jeżeli nie wykorzystam jej do tego, żeby ją właśnie nosić jakoś tak fajnie przewiązaną i stwierdzę, że ten wzór jest przez to biedny i niewidoczny, to coś innego sobie z niej uszyję. Kosztowała piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i była przeceniona z trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, więc przecena spoko.
czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna rzecz to o dziwo też jest sukienka, tylko że to jest sukienka genialna.
Tamte też, ale ta też. Jest to sukienka, która po pierwsze, jak Julia mi ją przyniosła, to od razu powiedziała, że wygląda jak wzór na doniczce z H and M Home, który mi się bardzo podoba, tylko w wersji biało-zielonej.
Albo jak opakowania z, do jednej z kolekcji Diora. Tylko że tam jest chyba niebieski? Niebieski ten wzór. Pierwsze, co powiedziałaś, to że wygląda jak koszula twojego taty do spodni, jak pływał na, na, na żaglach.
Jak był żeglarzem. Znaczy, no tak mi się skojarzyło, nie pamiętam, czy taką miała, ale podobny styl, przynajmniej jeśli chodzi o górę tej sukienki. E, a ponadto od razu zobaczyłam, przyniosłam arbuzy z Dirty Dancing i właśnie kojarzy mi się ta sukienka bardzo z takim klimatem ośrodków wypoczynkowych, właśnie Ameryka lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte.
Przyniosłam arbuzy.
Przyniosłam arbuzy.
Przyniosłam arbuzy? To jest taka sukienka trochę koszulowa tak naprawdę. E, zresztą ona jest wycięta, tylko różni się od koszuli tym, że oczywiście jest trochę dłuższa i ma tutaj wstaweczkę, która jest na gumeczce, więc można się w nią łatwo wcisnąć.
Na gumeczce. Ona jest za kolano trochę, ma po bokach rozporki, krótki rękawek, z tyłu ma
Wstaweczka, gumeczka, krótki rękawek, z tyłeczku ma karczek.
karczek.
<laughs>
Przyniosłam arbuziczki.
Wykonana w stu procentach z bawełny.
Jest zaprojektowana i wyprodukowana w Polsce.
Pamiętam, z jakiej ceny ona była przeceniona.
Była niestety za siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale następnego dnia wygrałam pięćdziesiąt sześć w lotka, więc jakby się wyrównało.
<laughs> Kolejna rzecz to mój ciuch z H and M-u. Proszę bardzo, to jest sukienka. Bardzo prosta, e, która jest tutaj tak zakładana.
Kopertowo.
Ma dwa napy, żeby się nie rozpinała, plus jest wiązana. I ona jest do długości mniej więcej do połowy łydki. E, jak widać, granatowa, w białe paseczki,
Prążki takie.
prążki, rękawki, tak, zapinane na guziczek.
Mankiecik.
Bardzo ładna sukienka i powiem Wam, że wygląda się w niej prześlicznie i dość szczupło. Ta sukienka była w rozmiarze, jest w rozmiarze czterdzieści cztery i o dziwo ja się w nią mieszczę. Podejrzewam, że dlatego, że ona jest no jakoś tak uszyta dosyć fajnie i ona jest chyba na dosyć duży biust. Ja dużego biustu nie mam, ale, ale jestem tutaj trochę większa, więc jakoś tak fajnie na mnie leży i bardzo zgrabnie wyglądam. Kosztowała, nie pamiętam ile, bo dałam już ją dawno do prania, chyba pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, coś mi się tak wydaje.
Sześć dych. Tak, ale nie pamiętam z ilu. Yy, następna rzecz to jest moje body. W kolorze białym, koronkowe.
No rozbieraj się. <laughs>
<laughs> Body positive. I ono jest wyszywane właśnie w takie kwiatuszki.
Ono jest trochę seksualnie niebezpieczne.
Ale trochę też boho.
<laughs> Ma tutaj zaszyte te materiałem od spodu te miejsca na cycuszki, na cycki, na piersi, dlatego że To jest fajne, bo można to założyć bez biustonosza i nie trzeba się wtedy wkurzać, że jakieś paseczki wystają albo że coś Wam się wysuwa spod tego.
Przód i na piersi. Tak.
Naprawdę mega ładne body i wydaje mi się, że będzie super wyglądało do
Do spódnicy, którą zaraz zobaczycie, a było przecenione na czterdzieści złotych, także za taką ilość kuronki to naprawdę warto.
koronki.
No ja mam też to w rozmiarze L.
Ona jest elastyczna, prawda?
No tak, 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 ale jest super naprawdę.
Elastyczna. Mhm.
I do tego jest taka spódnica, która mi się właściwie marzyła od zawsze. Znaczy nie, od zawsze to mi się marzyła tiulowa, taka wiecie, warstwowa, ale jak ja taką przymierzę, to ja wyglądam no strasznie. Pamiętaj, kiedy to było, w jakiej epoce?
Rokoko.
Rokoko. No wyglądam jak one, wiecie, w tych filmach kostiumowych, co tutaj mogą sobie po telewizorze postawić. Znaczy mogłyby, gdyby w tamtych latach były telewizory.
Rokokoko. Mogły sobie po drinku stawiać.
Rokoko.
Jeden drink z jednej strony, jeden drink, a, a ta Maria Antonina to w ogóle sobie ciastka stawiała.
Albo po jednym bąbelku i po drugim bąbelku sobie tak, taką spódnicę, która pięknie podkreśla mój dzisiejszy makijaż. Paletka Huda Beauty.
Co jest zarąbistego w tej spódnicy, to jest to, że ona była po pierwsze w większych rozmiarach, więc ładnie leży, bo to jest chyba czterdziesty?
Tak, ja mam w rozmiarze czterdzieści cztery.
Tak. Po drugie, to jest fajna guma i ona jest tak zrobiona, ta spódnica. Fajna guma. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Ta spódnica jest tak...
Fajna guma, lubię z nią wyjść na browara i niezłe żarty opowiada.
Ta guma jest na talię. Można ją podciągnąć nieco wyżej pod prawie sam biust i bardzo ładnie ta spódnica wygląda. Iza się bardzo długo wahała, czy kupić tę spódnicę. Widzicie, ona jest tak, że ma kaskada.
Ale słuchajcie, tyle koronki.
Tak, i ja mówię do Izy, no weź kup. Tyle koronki do pasmaterii pojedziesz, tyle koronki, to ty dwa razy więcej za koronkę zapłacisz, albo trzy razy więcej za tę koronkę zapłacisz, niż ta spódnica warta. Teraz tutaj, w tym momencie weź. Słuchajcie.
Czyli wyszła cebula, więc za sześćdziesiąt złotych tą spódnicę kupiłam i ona pięknie wygląda właśnie z tym body.
I nie poszerzać jej bioder, co jest istotne.
Tak, jest super, jest właśnie z koronki w takim pięknym, jak widzicie, kolorze. No przepięknym, jakoś ostatnio bardzo polubiłam e, właśnie te odcienie takie rudości, miedzi.
Mhm. Miedzię. <laughs> Kolejna rzecz to jest e, ciuch z firmy, którą i lubię, i nienawidzę jednocześnie, czyli Insomnia. Dlaczego lubię? Ponieważ oni mają bardzo dużo oversize'owych rzeczy, <laughs> więc można sobie coś kupić. Ja bardzo lubię takie mm, sukienki, wiecie, oversize'owe do kolan, trochę za kolano, trzy czwarte rękaw z kieszeniami z Insomni i kiedyś sobie taką kupiłam. Była rewelacyjna, mam ją do dzisiaj. Byłyśmy w outlecie, ponieważ szukałam sobie na wesele butów yy, i mm, nie mogłam ich znaleźć, bo ja za bardzo nie mogę chodzić w obcasach, a to co widziałam to było piękne. A chciałam właśnie jakieś takie niewysokie obcasy i patrzę sklep Insomni i zobaczyłam ją. Jedną, jedyną. Fantastycznie kolorową.
Czarną. <laughs> Najpiękniejszy kolor na świecie. Sukienkę. Tu, gdzie się patrzy moje oko, to to, o to. To ląduje między piersiami.
Ona ma dekolt amerykański, bo wiążecie ją z tyłu, a trochę więcej pleców ma odsłoniętych.
Mhm.
Tutaj ma takie ładne kółko też ze ściągaczykiem takim.
Jest do połowy łydki, taka jest jej długość. Wiecie, jak się cieszyłam, jak stałam w przymierzalni i słyszałam, jak jedna pani mówi, mierzyła taką samą, tylko żółtą, mówi, fajna, fajna, tylko chciałabym czarną, a dziewczyna mówi, tak, jest tu gdzieś jeszcze ostatnia. Myślę sobie, o nie, ona jest moja, nie oddam, bo jest czarna. Kosztowała osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, była przeceniona ze stu czterdziestu dziewięciu, więc i tak jej wyjściowa cena była dużo tańsza niż większość rzeczy w Insomnii. Jest zrobiona z takiej grubszej bawełny, ale to nie jest absolutnie taka bawełna, w której się można ugrzać, upocić i, i paść w upały.
Tak.
Ponadto pomyślałam sobie, że to jest świetna sukienka na plażę, bo ja mam taki fajny kostium, który nie ma ramionczek i można sobie właśnie założyć ewentualnie kostium, który jest związany na szyi.
Poza tym można tę sukienkę nosić spokojnie, bez biustonosza i bardzo ładnie trzyma piersi.
No nie wiem, czy ona tak trzyma piersi, dlatego że...
Poczekajcie, dajmy Julii te pięć minut, poobrażaj się. Może ja wyjdę, ty się poobrażaj.
<laughs>
Sama siebie. Gruba, brzydka.
No i e, jeżeli chodzi o te piersi, to jest trochę tak, że ona jest dość, dość wycięta yy, i trzeba uważać, bo jak się idzie, to ten cycek, pierś może tak zrobić takie pium, pium, pium. I ona się potrafi tak troszeczkę zsunąć i tak potrafi odsłonić, więc trzeba się pilnować, ale mega fajna jest ta sukienka, jestem z niej bardzo zadowolona, miałam już ją na sobie chyba ze cztery razy, nic się z nią nie stało, jeszcze się nie przetarła, nie podziurawiła. O, proszę Państwa, po prostu świetny zakup, nie dość, że taniej, to jeszcze kurczę insomnia.
Ostatnia rzecz z promki, jaką kupiłam, są to spodnie takie garniturowe w H and M i były na czterdzieści złotych przecenione. Również są w rozmiarze czterdziestym czwartym, mają bardzo, bardzo wysoki stan. O, i góra wygląda tych spodni tak. Tutaj mają takie zakładki porobione. Mają też po środku nogawki e, prasowane w kancik. I tutaj dół mają taki całkowicie prosty, e, długość to siedem ósmych. I ja mam też w takim butelkowym, zielonym kolorze marynarkę vintage z lat osiemdziesiątych i myślę, że z tego stworzę fantastyczną stylizację.
Mhm. Ale można też właśnie, zobacz, założyć taki, e, założyć takie body do tego i na to marynarkę. E, miałaś je do fajnej koszuli z takimi hiszpańskimi rękawami, wyglądały po prostu, wygląda to obłędnie, może gdzieś pojawi się zdjęcie na Insta, jak zdążę je kiedyś zrobić. Kolejna rzecz to jest taki drobiazg z Reserved. E, i na wyprzedaży było bardzo dużo różnych torebek, bucików, takich pierdoletów i Iza znalazła takie kolczyki i w sumie ja sobie je wzięłam. Pokaż proszę.
Super modny w tym sezonie motyw muszelki na takim ala bursztynku. No super wyglądały na uchu, będę Ci je ukradała. Okej, i ostatnia rzecz, którą Julia kupiła sobie w H and M, jest piękny kolor chabrowy. Ja znalazłam w ogóle Julii te dwie sukienki z H and M-u.
Brawo dla mnie.
Troszeczkę ona jest taka, ale ładnie w niej wyglądam, mimo że jest chabrowa.
Ka? Takie ma rękawki fajne. Tutaj takie szycia. Jest za kolanko.
Troszkę za kolanko. Te rękawki są bardzo ładne. I powiem Wam szczerze, że mi jest dosyć dobrze w takim, w takich sukienkach, o takich jak mam teraz bluzkę, prawda? Poczekajcie, tylko sobie obciągnę, żeby nie było, że dobrze, a to wcale nie dobrze. O. Okej. Kurczę, o dziwo wyglądam w niej naprawdę bardzo ładnie.
Super.
Wyglądam jak, e, no dalej wielka kobieta, ale bardzo, bardzo zgrabna, więc naprawdę super. I ona była przeceniona na trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Tak, tak, tak.
Z?
Z większej sumy. Moi drodzy, to były nasze zakupy. Myślę, że to są naprawdę fajne rzeczy i naprawdę w fajnych cenach, tym bardziej, że y, mam zamiar kupować przynajmniej w takich no, sieciówkach jak najmniej. Zobaczymy, jak mi się to uda.
<laughs> Właśnie widać. <laughs>
Dajcie w takim razie znać, czy wy upolowałyście, upolowaliście coś fajnego na wyprzedażach, czy w ogóle enjoyujecie takie wydarzenia shoppingowe. Boże, jaka jestem poliglotka.
No prawda, no na języki.
Tak, e, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Ściskamy Was najuprzejmiej, jak tylko potrafimy.
Zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszamy Was na kolejny film. Dajcie proszę znać, czy chcecie dalej, żebyśmy robiły haule lumpeksowe, bo nie wiem, czy Was to interesuje. <laughs> Tak się z Wami droczę troszeczkę. <laughs> Czy wolicie vlogi? Czy chcecie jedno i drugie? Czy coś innego? Macie ochotę na jakiś film? O którym ja w sumie nie wiem, czy macie, czy nie macie, czy macie, czy nie macie. Muszę się Was
Pa, pa!